Witam wszystkich serdecznie. Przyszedł dzisiaj dzień na rozsadzenie zebriny rojo. Tak wyglądają sieweczki. One mają 25 dni. 25 dni minęło od pierwszego kiełka. No i dlaczego ja to robię? Patrzcie na to. Ten pojemnik wysokości ma, no nie wiem, ze 4 cm, z czego ziemi jest 3, może 3,5 cm. Te roślinki stoją cały czas na macie grzewczej. Pojemnika nie mogę zamknąć, bo no już bym połamał te bananki. Ziemia cały czas jest gorąca, nagrzewa się od tej maty. Co podleję, to zaraz bardzo szybko woda odparowywuje. Już raz bym upiekł te banany. Jak widać, niektóre jeszcze po tej mojej małej katastrofie. Po prostu rano wychodziłem do pracy, było wszystko ok. Jak wróciłem, wszystko leżało. Ziemia była bardzo gorąca. W porę zareagowałem, spryskałem wodą, podlałem, no i powstawały. No jak niektóre widać jeszcze upieczone. Jak macie matę grzewczą, no trzeba rośliny doglądać 2-3 razy dziennie nawet. Sprawdzać wilgotność podłoża. No dlatego postanowiłem dzisiaj to przesadzić. Dam większą doniczkę, wyższą. Ona będzie miała 13-14 cm może. No i pojedyncza, dlatego żeby no nie zapakować całego parapetu na oknie w samych doniczkach, w samych sumatranach, tylko po prostu porobię tutaj otwory i powtykam siewki. No i tak będą rosły sobie do wiosny. Na wiosnę porozsadzam kolejny raz do osobnych pojemników, tak żeby się ukorzeniły. Zaraz pokażę Wam, jak wygląda system korzeniowy, bo sam jestem ciekaw. Jeszcze nic tutaj nie grzebałem, nie sprawdzałem. Zaraz wracam. No i patrzcie na to. Tak wyglądają pojedyncze rośliny. System korzeniowy rozwinięty bardzo ładnie. O, teraz dobrze widać. Na razie roślinki mają po jednym liściu, ale widzę, wychodzi już drugi, kolejny. No i będę robił otwory tutaj w ziemi. Ziemię wcześniej zagrzałem, żeby nie była taka prosto z worka, żeby była troszeczkę cieplejsza. No one i tak trafią zaraz na parapet, z powrotem na matę. No ale tak jak mówię, ta warstwa tutaj jest już, no nie wiem, tak na oko, około 14 cm.
Także nawet po podlaniu ta wilgoć będzie się tutaj w ziemi utrzymywać dużo dłużej niż na takiej małej powierzchni. No, roślinki będą mogły korzonki puścić dużo głębiej i sobie swobodnie rosnąć. Pokażę Wam zaraz, jak to wszystko będzie wyglądało. No i udało mi się przenieść. Tutaj jest 41 sztuk. Tyle przeniosłem. Tych marnych nie ruszałem, bo widzę, że jeszcze niektóre próbują wychodzić. Tutaj są dwa nowe kiełki. Tutaj zostało 7. Wszystkich sumatranek naliczyłem 48 sztuk. No i zaraz to spryskam wodą, podleję. Ten pojemniczek też trafi jeszcze na matę, bo jak mówiłem przy wysiewaniu, że te nasiona sumatrany potrafią nierówno wychodzić, nawet w odstępie miesiąca. O, załączył się wentylator, czas kończyć film. Trzymajcie kciuki za sumatranki. Pozdrawiam wszystkich. Cześć.